Druga część pomeczowej konferencji ANWILWłocławek, Polski Cukier Toruń. Tym razem przegrana drużyny gospodarzy 82-83. Z Państwem przedstawiciele zespołu ANWIL-Włocławek, trener Igor Milicić i zawodnik Broussard. Trenerze, zaczynam od pana, proszę bardzo, poproszę o komentarz.
Jak się przegra jednym punktem, rzutem tak naprawdę w ostatnich sekundach, to jest trudno cokolwiek powiedzieć, chociaż musimy być świadomi, że zagraliśmy bardzo słabą pierwszą połowę, gdzie mieliśmy 13 strat. To jest nie 7 czy 6 zbiórek w pierwszej kwarcie, to jest niedopuszczalne takie wejście do meczu. Tutaj widzimy, że jest 22 punkty ze strat, to nawet myślę, że jest więcej. Dużo rzeczy jest, które sami sobie winni jesteśmy, ale teraz nie jest czas na płakanie, teraz jest czas, żeby się pokazało, co się ma w gaciach. Trzeba odpocząć i pojechać do Torunia z nastawieniem, że jest rywalizacja 0-0 i że wciąż jesteśmy w grze.
Tyle trener Milicić. Aaron Broussard. Aaron, your comment on the game, please.
Tough way to end the game, but we could have made a difference in the first half if we played better. So I'm sure we'll talk a lot about that and move on from here.
Ciężkie, ciężkie spotkanie, ciężkie zakończenie tego spotkania. ANWIL-Włocławek przegrał mecz, natomiast tak naprawdę różnica i kluczowy moment to był pierwsza połowa. Tutaj było najwięcej problemów, najwięcej błędów i to na pewno będzie jeszcze analizowane. Czy mamy pytania do trenera, pytania do trenera lub zawodnika? Proszę. Proszę, proszę.
To może zacznę od końca, bo mówił pan, że jest szansa, że chcecie, żeby Josip Sobin się pojawił, czy teraz, czy jeszcze nie jest gotowy? Znaczy rozumiem, że nie jest gotowy, ale czy może na ten mecz będzie gotowy?
Nie wiemy. Myślę, że tu będzie trudna sprawa. Nawet po tylu grania, nawet jak zacznę truchtać czy biegać, myślę, że będzie ciężko.
Czy mamy jakieś pytania inne? Proszę.
Mecz jednak rozstrzygał się w ostatnich sekundach i to nietrafiony rzut wolny pana Broussarda sprawił, że mogłaby być dogrywka nawet po tej akcji, a tak nie było. Słaba skuteczność rzutów wolnych, czy trener jakoś skomentuje?
Czy zawodnik skomentuje?
Trener, zawodnik, nie, trener, chodzi o skuteczność rzutów wolnych.
Trenerze, skuteczność rzutów wolnych.
Skuteczność rzutów wolnych. Jesteśmy o 1/3 lepsi niż Toruń, także pod tym względem musimy wygrać 1/3 punktów różnicy, bo Toruń ma 40 za jeden, a my mamy 60, także każdy mały detal, jak się przegra jednym punktem, decyduje. Techniczny faul, zastawienie, strata, a nie rzut wolny w ostatnich sekundach.